Po tym jak wrócił z Włoch. No.
O, tutaj koledzy też chyba.
Koledzy lansują Bosta, ale Bost mówi, poczekajmy.
Dokładnie.
No to posłuchajmy.
2015-2016 zostaje
A więc jednak Dee Bost, najlepszym graczem finałów, dołącza do Galerii Gwiazd, tak trzeba powiedzieć, która tę statuetkę odbierała w ostatnich latach.
Bez wątpienia wielki zawodnik, wielki profesjonalista, niesamowicie przygotowany fizycznie do całego sezonu. Nie było dla niego problemem, że musiał z Łukaszem Koszarkiem razem prowadzić Stelmet Zielona Góra do Mistrzostwa Polski kolejnego. Często wychodził z ławki, ale wnosił na parkiet niesamowitą dawkę energii.
To jest Dee Bost. Uśmiechnij się, Dee.
Smile.
Tak jest, jest najlepszym graczem finałem, tak trzeba.
O, proszę bardzo.
W ostatnich latach Quinton Hosley, Filip Dylewicz, Quinton Hosley jeszcze raz, Gerald Blassingame, Daniel Ewing, David Logan, Qyntel Woods, jeszcze raz Filip Dylewicz, Donatas Slanina, Tomas Masiulis i Adam Wójcik. To byli MVP, a to była akcja godna MVP. Myślę, że możemy ten materiał wysłać do każdej ligi świata, włącznie z NBA. Zasłużone gratulacje dla Dee Bosta. Nagroda od Taurona.